Cześć Skorpioniki, Aga Sovilo z tej strony. Słuchajcie, no to tak, wy oglądacie te widoczki, ja sobie tutaj pomieszam runkami, zobaczę, co dla was będzie na marzec, kwiecień 2022. W międzyczasie tutaj latają zwierzątka. Jest z tyłu taki jeden kierownik, który wszystkie psy obszczekuje, więc tym się nie będziemy przejmować. Z przodu jest masa psów, które latają szczęśliwe jak po prostu wiewiórki po tej plaży. Łódeczki, różne inne ciekawe rzeczy, także. A dzisiaj przed nami, jak widać, jezioro Śródziemne, <laughs> ponieważ gdyż nie ma nawet jednego załamania fali. Po prostu to jest coś niesamowitego. Słoneczko świeci, wszystko jest pięknie, ładnie. Zobaczymy sobie, co tutaj dla Was. I teraz tak, troszkę tam liznę tego kwietnia, ale bardziej weźcie pod uwagę, że wpływy energetyczne z marca będą miały bardzo duże przełożenie na miesiąc kwiecień, także to, co ugracie, co... O Matko Boska, co tutaj jest? Boże, skorpion siedzi i się martwi. Dedukuje, jakie straszne rzeczy się wydarzą i nie wiadomo co <laughs> jeszcze. Ja cię proszę, ja mnie się już po tym przełożeniu kart nie chcę tego nagrywać. Co ty wyprawiasz? Po pierwsze, system nerwowy i psychika tutaj szwankuje na maksa. Trzeba będzie chyba popracować, bo no niestety, ale mamy tutaj sobie, proszę, runki, które są, że tak powiem, nie wiem, czy było widać, czy nie było widać, ale to ja wam pokażę. Durisas, Naudis, <laughs> masakrą, to jest, co wy wyprawiacie. Proszę wyjść z tego zaklętego kręgu straszenia, bania się, bankructwa, nie wiadomo jakich strat, nie wiadomo jakich chorób i nie wiadomo czego jeszcze, bo to nie ma najmniejszego sensu, to jest wszystko iluzja. Iluzją. Zobaczmy sobie. Dobrze. Wbrew pozorom, z tego co widziałyśmy, wycięliśmy wszyscy z przełożenia, muszę Wam powiedzieć, że runki śmią twierdzić, że bardzo dobrze się będzie działo w związkach skorpionów. I teraz tak, przede wszystkim tych skorpionów, które mają różnicę wieku w swoim, że tak powiem, małżeństwie, długotrwałym związku i tak dalej. Tutaj jest jakaś taka fajna, zachowana równowaga. Mało bym powiedziała jeszcze, że niektórzy sobie tutaj właśnie cuda będą wymyślać, jak to będzie źle, a te skorpiony w tych związkach mogą mieć właśnie taki okres, gdzie docenią tego starszego partnera.
Ewentualnie na odwrót, wiadomo, że jest to czytanie ogólne. Starszy partner po prostu doceni, że ma tak rzutkiego, młodszego, fajnego partnera, który myśli racjonalnie i tak dalej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o <laughs> związki. Natomiast bardzo ważną rzeczą by było, żeby w tym okresie nie poruszać żadnych nut zazdrości, czyli w pewnym sensie, i to już mówię do wszystkich skorpionów, żeby na siłę nie rozbudzać związku poprzez sztuczną zazdrość, tworzenie sytuacji, w których partner może być zazdrosny. Natomiast jeżeli wasz partner będzie tego typu rzeczy robił, od razu brać baseballa w łeb, go walić i mówić: takimi metodami nie będziemy poruszać naszego związku, wyprowadzać go z rutyny i tak dalej. Proszę znaleźć inne sposoby, tak? Emocjonalne jakby wylania, rozlania i różne inne rzeczy, które się miały wydarzyć, wydarzyły się już wcześniej. Nie przewiduję tego wraz z moimi runami, proszę Was na najbliższy czas. Raczej widzę tutaj stabilizację i takie ogarnięcie się w relacjach. Proszę Was, też bym sobie życzyła, żebyście mimo wszystko te, które po prostu mają taką możliwość, zaplanowały jakiś wyjazd wspólny z partnerem. To jest nieważne, czy to jest małżonek, małżonka, czy to jest kochanek, kochanka, partner długoletni i tak dalej. To się należy tutaj jak psu Micha z dobrą tą karmą. I bardzo dużo takiej wprowadzi dobrej energetyki. Zmiana właśnie nieba nad głową to jest najlepszy pomysł, jaki może teraz skorpion sobie wymyśleć. Albo jaki może wymyślać skorpionowi jego partner. Albo jaki możecie razem wymyśleć. No, można zasugerować delikatnie tak, żeby jak to jest małżonek na przykład, nawet miał pojęcie, że to on tak naprawdę wymyślił, a nie wy. Wiecie, jak to się robi. Natomiast tak, w domu tak samo widzę tutaj bardzo fajne wpływy. To znaczy tak, no nie będę może mówić do tych skorpionów, które są jak faszyści, no nie? Którzy, nie wiem, tam cały dom, że tak powiem, stawiają na baczność, bo tu jakieś zbrojenia, tam jakieś, to w ogóle i tak dalej, co to będzie, jak to będzie i w ogóle chowajmy się już i do piwnicy najlepiej idźmy i nie wiadomo co róbmy, emigrujmy i w ogóle. To ja nie mówię do tych skorpionów, bo jak im pierdolec odbił, no to co poradzicie, no. No takie życie po prostu, niektórzy tak mają. Natomiast mówię do tych, które są w miarę ogarnięte i faktycznie pilnują swoich interesów. Zwróćcie uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Sprawy rodzinne, zresztą to tak ogólnie jest w życiu, prawda? Ale wyjątkowo w marcu i w kwietniu sprawy rodzinne będą generalnie rzecz biorąc rzutowały na sprawy zawodowe. I teraz bardziej mówię do tych, które prowadzą interesy na zasadzie jakiegoś przedsiębiorstwa, Jakiejś spółki, jakiejś działalności jednoosobowej, partner na przykład drugą ma działalność jednoosobową, na jakiejś takiej dziwnej zasadzie prowadzicie to wszystko. Tutaj mogą być delikatne zastoje. Sztuką generalnie przez marzec i kwiecień będzie ograniczenie jakichkolwiek wydatków. Brak inwestycji nie jest, że tak powiem, karalny w tym akurat momencie. I wręcz by runy zalecały to, dlatego że już w maj, czerwiec pokażą się te nisze, w które trzeba będzie, że tak powiem, zainwestować, na które bardzo warto będzie po prostu w te dziedziny zainwestować. To będzie takie pokazanie, okazanie, jasność sytuacji, w którym kierunku należy iść. Natomiast jakby marzec, kwiecień jest od tego, żebyście i to w jedną i w drugą stronę nie popełniły błędów, czyli nie na zasadzie, że nie wiem, mam na przykład 10 wypożyczalni samochodów i zamykam z nich 2 albo najlepiej 8, żeby zminimalizować koszta i różne inne rzeczy, albo w jakimś innym przypadku nie wchodzić w skrajności. Nie, nie, to ma być na spokojnie. Co można racjonalnie, że tak powiem, poprowadzić, utrzymać w takiej równowadze, która nie, no właśnie nie rzutuje na ten komfort taki rodzinny i nie rzutuje też generalnie rzecz biorąc negatywnie na wasze samopoczucie. Wiecie, to nie o to chodzi, żebyście się wykończyły, na zawał padły, no nie, bo będziecie przez marzec, kwiecień myśleć, Boże, a jak się nie uda, a jak to, a jak tamto. Tutaj wszystko będzie w porządku, pod warunkiem, że tak, po pierwsze jest potrzebna reorganizacja jakaś w sprawach biznesowych, zawodowych, generalnie rzecz biorąc. Na pewno te z Was, które w tej chwili mają, bo jesteście w Berkano przy Isie, więc generalnie rzecz biorąc te minusowe energie raczej mówią wstrzymaj lejce, jeżeli chodzi o zwalnianie pracowników, o zwalnianie siebie z pracy, o zwalnianie generalnie rzecz biorąc, nie wiem, zatrzymywanie jakichś projektów. Może się to dziać, ale naprawdę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie to niezbędne, konieczne i ze względu na to, że zawalą jakieś inne osoby terminy, wycofają się z pewnych projektów i tak dalej, no to trudno, to już musicie się wtedy z tym pogodzić. Wrócicie do spraw około czerwca, lipca, ale wy z założenia tego nie róbcie. Jeżeli miałyście na przykład otwierać jakąś fundację albo mieliście otwierać jakiś biznes, jest to już tak naprawdę wszystko załatwione papierkowo, to spróbujcie generalnie rzecz biorąc tak naprawdę przy minimalnych kosztach, przy minimalnych jakichkolwiek tam stratach, inwestycjach pociągnąć to jednak, dobrze? Bo tak naprawdę strach ma duże oczy, a wbrew pozorom karty pokazują, że wy bardzo dużo szczęścia będziecie mieli w sprawach zawodowo-finansowych. No tylko te, które faktycznie pójdą w energetykę, że tak powiem, paniki, dramatu.
Po prostu iluzji, którą no, dzień w dzień, dzień w dzień nakładają nam na uszy, przed oczy i ten, kto siedzi przed tym pieprzonym, szklanym okienkiem, to tak naprawdę nie ma szans na to, żeby zrobić coś w sposób dla siebie dobry i dla ogółu, tak, dookoła siebie. Nie, bo po prostu wpadnie w tą czarną, tą czeluść, że tak powiem, tego dramatu. Ale ci, którzy zachowali zdrowy rozsądek i wiedzą, że to jest jeden wielki pic na wodę, generalnie rzecz biorąc, bo się pewna rzecz nie udała przez 2 lata, teraz trzeba wprowadzić nowy, że tak powiem, poziom zastraszania tych, co są mniej świadomi, no to ci się, że tak powiem, utrzymają może i na rezerwie, ale jednak w harmonii ze światem i z interesami, z ludźmi. Jest tutaj też pokazana jedna rzecz, żebyście faktycznie nie kategoryzowali osób, z którymi macie do czynienia. Nie byli też tacy zero-jedynkowi na zasadzie, mówię do tych, które faktycznie mogą mieć dosyć już takiej postawy, którą można nazwać, że ktoś nie chce kompletnie rozmawiać na pewne tematy i wręcz agresywnie reaguje na to, jak się mu zada pewne pytania albo się o czymś opowiada i tak dalej. I w drugą stronę. Po prostu zachowajcie w miarę poprawne relacje z ludźmi, którzy są o innym zdaniu, którzy są jakby w pewnym sensie, i ja mówię naprawdę poważnie, dlatego że tutaj jedyne, co grozi w tym marcu i przez kwiecień, to strata ludzi. Strata ludzi, zasobów ludzkich. I to jest nieważne, czy to będzie przy pracy, czy to będzie akurat w sprawach towarzyskich, czy to będzie akurat przy rodzinie. Bardzo, bardzo wyczulony na pewne rzeczy będzie koziorożec, wodnik i rak. Tutaj musicie na to zwrócić uwagę. Jakikolwiek ton nieznoszący sprzeciwu, jakakolwiek forma, generalnie rzecz biorąc, ucisku na nich, intelektualnego, jakiegokolwiek, będzie rodziła totalną agresję i taką wręcz nienawiść. Także nie wchodzić, nie twórzcie potwora z kogoś, kto nim nie jest, natomiast pewne tematy drażniące, które naprawdę zabierają energię w jeden moment, nie powinny być poruszane. I bardzo dobrze wiecie, jakie to są tematy. Wszystko, co będzie poparte generalnie rzecz biorąc jakimkolwiek strachem, brakiem, stratą i tak dalej, to są te tematy, które macie w tej chwili omijać. I najprawdopodobniej też będzie tak, że ci, którzy wam będą fundowali tego typu tematy, a wy jesteście z tej drugiej strony jakby zauważający, że no niestety Muppet Show się dzieje taki na tym świecie, że to tylko siąść, obserwować i po prostu spisywać jak Gal Anonim. Też musicie zachować tą równowagę, tak? Czyli i w jednym, i w drugim przypadku.
Jedna rzecz, którą tutaj akurat mam dla Was bezdyskusyjnie do powiedzenia i poradzenia i wręcz powinnyście to zastosować w 5 sekund. Zacznijcie się bardziej interesować swoim zdrowiem, ale swoim zdrowiem. Wasze zdrowie jest pokazane jako kompletny brak uziemienia, generalnie rzecz biorąc. A ja nie wiem, czy wy siedzicie na dupie i nic nie robicie, czy wy w ogóle nie macie nic wspólnego z energią ziemi, czy jedyną niby materialną stroną w cudzysłowie waszego życia to są po prostu pieniądze, czy o co tu chodzi, ale jest deficyt, straszliwy deficyt ziemi w waszym ugruntowania, uziemienia, czakra podstawa generalnie rzecz biorąc. Nie wiem, może faktycznie strach objął większość skorpionów i wychodzi im oczami, ale to jest bez sensu. Proszę zapoznać się z energetyką runy Uruz. Nie wiem, podkowę se weź i zobacz, jak wygląda Uruz. Rozumiesz, o co chodzi? Zacząć, nie wiem, dla mnie możesz w tej chwili już kopać grządki, proszę ja was, na działce. Jak nie masz działki, to idziesz do sąsiada i mówisz, bardzo chętnie mu pomożesz. Ale to masz zrobić wszystko to, co generalnie, że bieganie, nie wiem, usiądź dupą na piasku i generalnie rzecz biorąc ciągnij z tej ziemi po prostu energię. Daj uzupełnić się energii ziemi. Tu jest tego bardzo duży brak. Także wszystko, co jest związane ze zdrowiem, jest podyktowane brakiem energetyki. Brakiem energetyki. Nie ma tu żadnego przeenergetyzowania. Nawet jeżeli niektórym z Was się może wydawać, że z góry, czyli przy czakrze gardła gadają, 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 nie mogą się zatrzymać na przykład, i że to jest jakieś większe przeenergetyzowane, że są zasoby nie wiadomo jakie energii, to jest bzdura na resorach, dlatego że dół już jest pokazany jako po prostu, no jako jałowa ziemia, o tak to nazwijmy. Dlatego skupić się na racjonalizmie, logice, nie porzucać tego, co jest realne, tego, co jest namacalne, tego, co generalnie rzecz biorąc, no nie wiem ilu z Was, moich klientów osobiście, namacalnie może dotknąć tego, co generalnie rzecz biorąc pokazują im w pieprzonym, czarodziejskim, czarnomagicznym, szklanym monitorku na przykład, tak? Na przykład TV jakieś tam. Nie wiem, które z Was. A skoro nie możesz, to proszę przestać się zajmować tym, zauważyć rzeczy dookoła siebie, zauważyć ludzi dookoła siebie, wejść w taki stan, który pozwala zachować logiczne myślenie i utrzymywać je. I do tego uziemiać się. <clears throat> Z dziećmi. Nie wiedzieć dlaczego, ale pokazują się dzieci w twoim otoczeniu, Skorpionie, jako przede wszystkim te słoneczne wszystkie energie, nie wiem, baranek, ten strzelec, lwiątko. Tutaj się pokazują jako, poczekajcie sobie, zamknę ten zamek, bo mnie troszkę tam się chłodno zrobiło. Pokazują się jako takie ładowacze.
Też nie przesadzaj, bo znaczy tak, inaczej, energia dzieci, być może twojego wewnętrznego dziecka też trzeba by było tam tknąć troszkę, jakimś młotkiem walnąć, przypomnieć, że je w ogóle masz to wewnętrzne dziecko, tą radość życia uruchomić, generalnie rzecz biorąc, nie wiem, może wyjdź na dwór, popatrz w dzień, kiedy jest błękitne niebo, kiedy już pąki będą rozkwitały, kiedy już generalnie rzecz biorąc zacznie się faktycznie na zewnątrz życie, ładuj się tym. Bierz te obrazy, które są kojące, które są ładujące, które pokazują, w którym kierunku należy iść, tak? To jest bardzo ważne, ale dzieci tutaj faktycznie będą cię ładowały, będziesz jakby, no nieraz tak jest w życiu, że ktoś ma więcej energii, więcej właśnie tej takiej wewnętrznej radości życiowej, mniej zdolności w ogóle do zastraszania siebie i innych i w ogóle <laughs> łapania tego typu energii i po prostu ma te zasoby większe. Jeżeli będzie trzeba przy dzieciach udawać, że jesteś bardzo pozytywnie myślącym i optymistycznym człowiekiem, to proszę to robić, żeby nie zrazić ich do siebie. I zauważ z wdzięcznością, jak dużo energii będziesz od nich dostawał, że tak powiem, takiej życiowej, takiej młodej energii, takiej dobrej energii. Są tutaj też bardzo duże możliwości, żebyście polepszyli sobie jakby relacje z dziećmi, bo tutaj w ogóle widać taki rozkwit. Ja w ogóle nie wykluczam tego, że niektóre ze skorpionów, przepraszam, ale to przyszło i muszę to powiedzieć, że niektóre ze skorpionów będą miały sytuację, w której po prostu w tym czasie marca z kwietniem włącznie dowiedzą się, że są w ciąży najnormalniej w świecie. Z tego tytułu może być też malutki problem, zagwozdka, co będzie z pracą, jak będzie z pracą, czy walka o przedłużenie umowy, żeby jednak, czy przekształcenie umowy, żeby jednak mieć świadczenia, różne inne rzeczy, żeby być zabezpieczonym. I teraz, czy podpisanie na przykład umowy, której do tej pory nie było, tak, żeby właśnie zabezpieczyć sobie, że tak powiem, ten okres pobytu w ciąży i później macierzyńskiego. Natomiast uważam, krótko i tematycznie, że wiele skorpionów będzie w tej chwili, bez względu na to, co powiedziałam wcześniej, będziecie mieli na głowie, inaczej, nawet jeżeli was sparaliżuje coś wewnątrz, nawet jeżeli faktycznie niektóre z was mogą wychodzić już z siebie po prostu i być takie napięte, takie... No to nie jest zdegustowanie, to jest po prostu wewnętrzne przerażenie tym, co może się wydarzyć. Przestańcie w tych kategoriach myśleć, bo ja uważam, że jeżeli nawet nie marzec, to kwiecień już wchodzi jako taka energetyka, gdzie wy będziecie musieli... I teraz tak, albo uciekniecie, ja wiem, ale na pewno rozumiecie, o czym mówię, albo uciekniecie od tego, czyli wycofacie, zamrozicie swoje siły, w pewnym sensie się zamkniecie na to i no, okażecie się po prostu zesranymi egoistami, <clears throat> co nie jest wykluczone, umówmy się, skorpion to skorpion, nie?
Ale możecie od tego nie uciekać i faktycznie okazać się niezbędnymi osobami do tego, żeby ktoś nie zwariował. Będziecie bardzo potrzebnymi osobami po prostu w kwietniu. Dla ludzi, którzy, jeżeli zauważycie w swoim otoczeniu kogoś, kto po prostu no, nie radzi sobie z emocjami, nie radzi sobie z pewną rzeczywistością, jakby kompletnie porzucił takie właśnie racjonalne, normalne myślenie, swoje obowiązki, w pewnym sensie no, kreuje po prostu dramat w swoim życiu i do tego, albo inaczej, przez <clears throat> używki, jakieś inne zmiany percepcji, ja bym proponowała, żebyście nie odwracali się od tej osoby. Tu będzie bardzo duża pomoc potrzebna i mało tego, ja powiem w ten sposób. Chcesz pomagać? Proszę uprzejmie, będziesz miał ku temu okazję. I nie będziesz musiał się patrzeć generalnie rzecz biorąc za wschodnią jakąś tam granicę. Będziesz to miał pod swoim generalnie rzecz biorąc nosem. Wśród swoich bliskich bądź bardzo bliskich znajomych. I pytanie brzmi, czy się sprawdzisz? Czy się okażesz pieprzonym hipokrytą, który woli generalnie rzecz biorąc gdzieś tam zaglądać na inne podwórko, gdzie oczywiście trawa ma być zielona bardziej? Czy generalnie rzecz biorąc jednak weźmiesz odpowiedzialność za to, że no widocznie coś masz przerobić z tą osobą i ta osoba z tobą i możesz się okazać jedyną osobą, która po prostu temu zaradzi. Dobra, zobaczmy sobie teraz układ hormonalny, generalnie rzecz biorąc, tutaj sprawy też klatki piersiowej, ale to bardziej bym powiedziała psychosomatycznie, poza tym energetyka strachu zawsze siada na wszystkie sprawy związane z oskrzelami, płucami, sercem, także jak chcesz się wykończyć, to proszę uprzejmie dalej sobie tam, nie wiem, wymyślaj, kreuj, wizualizuj, co to będzie, jak to będzie, słuchaj idiotów, którzy o tym mówią i jakie to wszystko straszne w ogóle się kreuje i przedstawia, albo generalnie rzecz biorąc wybierz spokój. Masz dwie drogi. Ta druga generalnie rzecz biorąc zawsze jest opłacalna bardziej, przynosi wiele dobrego i tak naprawdę generalnie rzecz biorąc fajne plony z niej później są. Ale to już jest twój wybór, no rób jak uważasz. Zobaczmy, co u singli będzie tutaj. Masakra. Ale to już było. I nie wróci więcej.
A właśnie, że mądre serca. Dlatego, że karty pokazują, że to, co przeżyły skorpioniki, najprawdopodobniej do lipca. Od lipca tamtego roku, generalnie rzecz biorąc, do okresu teraz, no możemy powiedzieć, że do stycznia. Już się nie powtórzy, to już senewrati, to już generalnie rzecz biorąc trzeba wziąć no na damas, niestety, po prostu krótko i tematycznie zamknąć rozdział, nie czekać na tych, którzy mają powracać, bo nie widać tutaj w ogóle takiej chęci, nie widać tutaj sposobności, że tak powiem. Ale śmiem twierdzić, że okres marca to jeszcze nie, ale kwietnia tutaj się pokazuje dla większości singli, którzy zostali singlami, a wcale tak do końca nie chcieli, że tak powiem, zostawać tymi <laughs> singlami, bo to różnie tak bywa często. Mają tutaj możliwość regeneracji i przychodzi taki etap, nieraz to jest takie płynne i niezauważalne, a z drugiej strony generalnie rzecz biorąc, to się pokazuje taki etap, gdzie faktycznie nawet nie zauważacie, że wam przeszło, że wy przestajecie w ogóle myśleć o tej osobie, że wy wchodzicie na zupełnie inne jakby tory. I chciałam powiedzieć, że od początku kwietnia tutaj do 8 tygodni będą bardzo duże szanse na to, żeby zacieśnić więzy z kimś, kto tutaj się pokazuje w bardzo ładnych energiach. I mamy Wunio, i mamy Ingwaz, i takie to dojrzałe jest. Jak będzie nawet dojrzewało, to do czegoś dobrego, a nie do czegoś beznadziejnego. I jest gotowy, że tak powiem, na spokojny, fajny związek, w którym to coś, ten ktoś oczywiście chciałam powiedzieć. Także ja bym sobie jeszcze ten marzec odpuściła na jakiekolwiek szarże uczuciowe. Ci z Was, którzy poznali kogoś tutaj, nie wiem, na przestrzeni styczeń, luty, marzec, no nie wiem, wydaje mi się, że to już wygląda troszeczkę tak kwaśno i niesłodko, żeby było weselej, a do maja może się to, że tak powiem, rozrzedzić, <laughs> rozrzedzić, żeby nie powiedzieć brzydko. I dopiero później, w międzyczasie, i dopiero później będzie jakby szansa na normalne stworzenie fajnej relacji, ale nim się to będzie, w tym czasie, kiedy się to będzie rozrzedzało, miejcie taką przyjemność nie przegapić, że tak powiem, znajomości, takich szans, takich możliwości poznania kogoś w międzyczasie. Bo dla tych z Was, którzy poznali na przestrzeni stycznia, lutego, marca kogoś i do tej pory się z nim, przepraszam za sformułowanie, ale powiem, bujają i to się będzie tak właśnie rozrzedzało, tak powolutku, pomalutku, tak, no nie to, no, te dwie rzeczy mi nie pasują w nim, ale dobrze, zobaczę, a później trzecia rzecz nie będzie pasowała, a później czwarta, a później coś <laughs> i tak do maja jesteś w stanie dobić. To w międzyczasie właśnie w kwietniu jest możliwość poznania fajnej osoby, no a później się to już rozpuszcza i I nie ma dramatu. Zobaczmy. No, w maju. Najwięcej się będzie u skorpionów działo w maju. Kwiecień jest już takim przedwstępem. Wykorzystać. Tutaj, mówię, zrobić porządek ze zdrowiem, ze zdrowym myśleniem, z podejściem zdroworozsądkowym też do wszystkiego, co się dzieje dookoła. Na wszystko mówić sprawdzam. Absolutnie niczego nie brać na wiarę. Wszystko sprawdzam. Jak nie mogę sprawdzić, to spadać na drzewo. Generalnie rzecz biorąc, nie będę się tym zajmować. Na tej zasadzie to powinno wyglądać. No i przejdziecie przez ten marzec i kwiecień w dosyć fajnej energetyce. Zobaczmy sobie tam przy Mannas. Fajne będą też pieniążki dla Was tutaj. Ale co jest ciekawe, na dom, przy domu, nie wiem, z mieszkania, może jakiejś nieruchomości, czegoś, coś opchniecie. Ewentualnie tu mogą być też przy współpracy z jakąś drugą osobą pieniądze na jakąś nieruchomość, która no przydałaby się. Jeżeli macie zamiar się, że tak powiem, wycofywać z tego, to nie za koniecznie, pod warunkiem, że zabezpieczycie, żeby te dofinansowania, no czyli pożyczki najczęściej, nie? Kredyty były w miarę na stałym tym, żeby was nie zaskoczyły po prostu, generalnie rzecz biorąc te. I dla tych z was, które to będą miały za granicą, tym bardziej będzie to opłacalne. Czyli załóżmy, że chcecie kupić, nie wiem, nieruchomość na przykład pół na pół, gotówka, do tego kredyt, na przykład generalnie rzecz biorąc w Polsce. Ja bym to odradzała na podstawie run. Natomiast jeżeli chodzi o zagranicę, no i oczywiście no i będziemy się tutaj kłócić, nie? No przecież wiadomo, że nie chodzi o pewną ziemię, na której <clears throat> no, nic się w tej chwili nie należy, że tak powiem, angażować finansowo. Tylko chodzi mi o jakieś fajne miejsce, gdzie faktycznie widać perspektywy. Jak najbardziej to robić, nie wycofywać się z tego, bez względu na to, co jest opowiadane dookoła, dlatego że widać w bardzo krótkim czasie możliwości dodatkowego, że tak powiem, jakby zarobku na tego typu rzeczy. No i co? I tutaj, jeżeli macie jakieś zapytania, na przykład pod tytułem, bo widać, że Rajdo chodzi za wami tutaj przy zmianie, przy Iwas, więc te z was, które się zastanawiają, czy ten kupić za gotówkę autko, czy coś takiego, a wziąć na przykład leasing, to nie kupować. Tak, o, nie kupować, wziąć sobie taką możliwość, która daje generalnie rzecz biorąc rozłożenie dłuższe w czasie spłaty.
Zachowuje wasze środki, którymi wy możecie dysponować, a eksploatować to auto i nie wychodzić przed szereg. Jezu, jak się fajnie zrobiło. Chciałabym, żebyście byli tutaj ze mną. Chmureczki takie są piękne. Poczekajcie, może wam pokażę, bo ja już będę z wami kończyć powoli, wiecie o tym. O, widzicie, jak fajnie? Zobaczcie, jak to jest ładnie. Tak jest. Dobra, buziaczka wam daję. I wesołych świąt. Wesołych świąt odrodzenia i odnowienia. No i nie dajcie się. Uśmiech numer 5, głowa do góry. I pamiętajcie, to na co zwracasz uwagę, to zasilasz energią. Bądź mądry, skorpioniku, buziaczki, papa.